Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale JKttk Official. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, poruszę temat, dlaczego konie nie wymiotują. Zanim zacznę, to jak zwykle, to już będzie chyba tradycja przez na jakiś czas. Przypominam, że jeżeli chcecie wesprzeć kanał, to oglądajcie reklamy, dlaczego mówiłam na poprzednich odcinkach, więc lecimy z tematem. I wiem, że starsi widzowie, ci z większym stażem, którzy nas oglądają, mnie oglądają, na pewno coś im się kojarzy, że Hello Emilka to był jeden z twoich pierwszych filmów. Owszem, to był jeden z pierwszych moich filmów, ale tak jak mówiłam, od czasu do czasu będę odnawiać te starsze filmy, ponieważ bardzo często wiedza, która była wtedy, już jest nieaktualna oraz po prostu jakość tych starych filmów tak troszeczkę mi nie odpowiada. Dlatego powtarzam te filmy. Lecimy z tym tematem. Otóż, moi drodzy, konie potrafią wymiotować, ale jak to zrobią, to idą do pieca, do utylizacji, bo wtedy umierają. Bardzo ważnym aspektem wymiotowania jest to, że wymiotujemy z żołądka. Nie wymiotujemy z jelit, z jelita grubego, z jelita cienkiego, tylko z żołądka. Żołądek konia jak na tak duże zwierzę jest dość mały i propos żołądka bardzo ważnym aspektem jest to, że to prawdopodobnie nie jest żołądek konia. Coś mi tu nie pasuje i jeżeli to jest żołądek konia, to Wam napiszę, a jeżeli to nie jest żołądek konia, to Wam też napiszę gdzieś tu przy montażu. Po prostu wydrukowałam, byłam już zmęczona i wydrukowałam pierwsze jakby lepsze zdjęcie, które mi się wyświetliło pod frazą żołądek konia, ale mam wrażenie, że to nie jest żołądek konia, tak teraz patrzę, a nie mam czasu, żeby wydrukować następne. Problem zaczyna się wtedy, kiedy koń zje naprawdę dużo. Naprawdę dużo lub kiedy zje coś niedobrego. Pamiętajcie, że złotą zasadą w karmieniu koni, właśnie przez to, że mają tak mały żołądek, jest to, żeby karmić je często, ale małymi porcjami. Dlatego niedobrze jest dawać im nagle dużo paszy treściwej, a jeżeli chodzi o paszę objętościową, to one sobie na spokojnie same to zjedzą, przy tym się nie trzeba zazwyczaj martwić. To muszą być naprawdę mocne łakomczuchy, żeby się zapchały mocno w żołądku paszą objętościową. Ale pamiętajmy o tej złotej zasadzie. Mało, ale często. Będę korzystać z tego rysunku dalej, bo pokażę Wam to, co Wam chcę pokazać, bo akurat tu mi niepotrzebny jest jakiś świetny, idealny żołądek. Między żołądkiem a przełykiem jest bardzo silny mięsień, zwieracz. Ten mięsień działa jak zawór jednokierunkowy, gdzie jedzenie może przejść tylko i wyłącznie do żołądka, a z żołądka do przełyku nie może.
I tu jest cały jakby pies pogrzebany. Dlatego właśnie koń totalnie nie da rady zwrócić swojej treści pokarmowej, która jest w żołądku. Dodatkowo, jeżeli tu coś się dzieje, a w dalszej części przewodu pokarmowego coś się zatka, mamy kolkę, to już wtedy mamy totalny problem. Mimo że koń nie może pozbyć się tej treści w tą stronę i bo coś się tu zatkało i nie może pozbyć się w tej stronę, z tej strony tej treści, to żołądek dalej trawi, dalej działa. Tam dalej jest właśnie trawione wszystko, tam wszystko pęcznieje, tam wszystko fermentuje, zbierają się gazy. I w pewnym momencie po prostu ściany tego żołądka nie wytrzymują, one pękają. I wtedy u konia możemy zobaczyć ulgę, bo już ten żołądek go nie boli. Ale ta ulga będzie trwała może z 20 minut. I dlaczego ta ulga trwa tylko 20 minut? W momencie, w którym pęknie nam ściana, chciałabym mieć coś, żebym coś narysowała, ale nie mam. Pęknie nam ściana, może uda się marchewką. Nie, nie uda się. W momencie, w którym pęknie nam ściana, do jamy brzusznej wylewa się zawartość żołądka. To zawartość żołądka, żołądek pomieści około 18 litrów. Więc możecie sobie wyobrazić, że to jest naprawdę dość sporo. No jak na tak duże zwierzę to nie jest dużo, ale jakby tak miało się te 18 litrów nieść w kuble, to już jest sporo. I ten płyn, który wydostał się z żołądka, ma w sobie kwas. No bo żołądek trawi na bazie kwasu solnego. I ten kwas podrażnia całą otrzewną. Robi się zapalenie otrzewnej i po prostu po 20 minutach koń zaczyna być totalnie niespokojny, zaczyna jakby chodzić po ścianach i w po prostu efekcie tego wylania treści do otrzewnej koń zdycha w okropnych męczarniach. I dlaczego mówiłam, że konie wymiotują? Ponieważ w momencie, w którym właśnie pęknie nam ten żołądek, to bardzo często zdarza się tak, że właśnie ten cały płyn z żołądka przedostaje się do właśnie już z powrotem <laughs> jakimś cudem do przełyku i do nosa i wtedy koń może właśnie wymiotować. To nie jest totalnie przyjemne. No i to już jest tak naprawdę jedna droga. Tak naprawdę, tak naprawdę, naprawdę, naprawdę. Jedynym ratunkiem dla takiego konia, któremu stanęło w żołądku, jest sonda. Ale żeby to miało swój pozytywny skutek, trzeba naprawdę bardzo szybko to rozpoznać i bardzo szybko wezwać weterynarza. I ta sonda jest poprowadzana przez nos konia. I sonda to taka rurka, którą właśnie się wsadza w ten nos konia. Może się to dla Was wydawać okropne, ale tak po prostu jest najłatwiej. I ten nadmiar płynu jest po prostu wyciągany z żołądka. No i tak, moi drodzy, to wszystko na temat wymiotowania koni.
A raczej ich niemożności do wymiotowania. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was na naszego Instagrama. Wszystkie linki jak zwykle w opisie i na razie.